Witajcie kochani. Potasowałam i wyjęłam trzy anioły. I postanowiłam, że zrobimy sobie takie przesłanie na daną chwilę. Wybierzcie sobie anioła, który Wam tutaj bardziej pasuje, który gdzieś do Was najbardziej przemawia. Najpierw przeczytamy sobie, co ten anioł chce Wam przekazać, a później jeszcze dopytamy run, jakie jest przesłanie dla Was. Raz, dwa, trzy. Gotowi? To już sobie zobaczymy. 3, 2. I to jest Achajach. I już zobaczymy sobie. Ja Wam jeszcze pokażę w pełni tego anioła. Właściwie to może sobie zmniejszymy. O, może tak. Jeszcze bardziej. O. I już sobie zobaczymy. To jest 27. Imię tego anioła oznacza kłopoty. Jest to anioł, który przynosi i pomaga osiągnąć zmiany w życiu. On ci też prosi, żebyś nie brał wszystkiego aż tak poważnie. Pamiętaj o tym, żebyś też nie przyjmował rzeczy na piękne oczy, tak? Żebyś jakby gdzieś głębiej zastanowił się nad rzeczami, które do twojego życia przychodzą. Jeżeli czujesz, że coś nie jest jakby właściwym, bardziej niż prawdopodobne, że właśnie takim nie jest. Powinieneś za każdym razem zadawać sobie pytanie, czy to, co się wydarza, ma sens. Twoim wyzwaniem jest przetestowanie nawet najbardziej oczywistych sytuacji, czyli takie zadawanie sobie pytań, czy to tak na pewno jest, czy ja to dobrze czuję, czy może nie czy dobrze czuję, ale czy co ja czuję na ten temat i pójście za intuicją.
Pamiętaj o tym, że pierwsza myśl z reguły jest prawdziwa. Więc to też jest takie tutaj podpowiedź dla Was, że jeżeli jest jakaś sytuacja i Wy się nad nią zastanawiacie i przychodzi ta pierwsza myśl, to z reguły ona jest właśnie tą właściwą dla Was, to jest prawdziwa myśl. Zobaczymy, jakie tu jest przesłanie dla Was od run w nawiązaniu jeszcze do tego anioła. Boicie się zmian, a ten anioł te zmiany dla Was wprowadza, a Wy boicie się zmian. Ale czas już otworzyć się na nie. Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie tak. Popatrzcie. Jest tutaj anioł, tutaj jest runa ALGIZ, czyli to są te energie wyższe, które z Wami współpracują. Macie ogromne wsparcie energii wyższych. Otwórzcie się na zmiany. Runy tutaj pokazują, że być może jesteście przyblokowani i nie jesteście w stanie tutaj, nie byliście w stanie jakby ruszyć, dlatego też pojawił się ten anioł, żeby trochę popchnąć Was w te zmiany. Czyli nadchodzą dla Was zmiany i najwyższy czas się na nie otworzyć. Tutaj są jakieś nowe możliwości finansowe, podjęcie jakiejś umowy finansowej. Gdzieś coś Wam się tutaj może poszczęścić i wchodzicie w nowy etap Waszego życia. Dla niektórych jest tutaj zmiana pracy, założenie nowej firmy, rozpoczęcie nowego etapu w życiu, tak? Trzeba się otworzyć na przekaz duszy, trzeba się otworzyć na prowadzenie, bo to prowadzenie z góry macie. Tutaj jest anioł, który Wam mówi, kwestionuj wszystko, co się dzieje, ale też uwierz w swoje odczucia, bo one są prawdziwe. Słuchaj siebie, słuchaj swojej pasji i działaj z pasją. Wcielaj w życie swoje poglądy. Jakby przyglądaj się wszystkiemu. Zobaczcie, kenaz też ona pozwala jakby odkrywać rzeczy, które są przed nami zakryte. Być może coś tutaj też dla Was zostanie powiedzianym, tak? Coś nowego usłyszycie, coś, o czym jakby do tej pory nie wiecie, co jest przed Wami schowane. Tutaj może się ujawnić. Przed czym bym Wam przestrzegła? Przed zazdrosną kobietą. Gdzieś tutaj w Waszym jakby obszarze może pojawić się ktoś, kto jakby jest zazdrosny i tutaj może jakieś plotki rozsiewać, ale to nie jest nic takiego jakby no, nadzwyczajnego. Ja bym powiedziała, że Wy po prostu musicie się tutaj otworzyć. Ta Dagaz wypadła odwrócona.
Ja run nie odwracam, ale kiedy one same się jakby pokazują w pewnych pozycjach, to ja jakby kiedy czuję, że jest to warte powiedzenia, to właśnie o tym mówię. I wy tutaj gdzieś pokazaliście się mi, jakbyście musieli się odwrócić w drugą stronę. Jakby ta sytuacja, w której jesteście, wy jej jest zaburzone patrzenie, tak? Czyli nie widzicie prawdziwego obrazu, jakbyście widzieli lustrzane odbicie. O, a tu już trzeba się odwrócić i spojrzeć na sprawę jasno. Jasno zobaczyć, co się dzieje i ruszać w nową drogę, bo ta nowa droga przed wami jest i najwyższy czas, żebyście się w nią udali. Już sobie zobaczymy, jaka karta opiekuńcza będzie wam towarzyszyła. Się posypały. Się sypią te karty. Jakaś duża energia przy was. No ale przy tej kenaz to ja się nie dziwię. O, a wy macie ciszę. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Czyli w ciszy, w spokoju zastanówcie się nad tym, czy macie właściwą perspektywę patrzenia na to i czy faktycznie jest tak, że nie możecie czegoś zmienić. Bo ja uważam, że wy po prostu jakby widzicie sytuację w lustrzanym odbiciu i dlatego nie możecie ruszyć, bo nie widzicie tego prawdziwego obrazu. A tutaj przy tej kenaz możecie to dostrzec. Możecie usłyszeć coś, co sprawi, że ruszycie w nowy początek, zwłaszcza że macie tutaj wsparcie energii wyższych. Więc kochani, nie obijamy się, tylko ruszamy do przodu. To był przekaz dla Was. Teraz mamy dwójeczkę. Elemiach. Nie, o, 19 numer. Regeneracja i odrodzenie. Jest to anioł, który jest bardzo silnie powiązany z wodą i wszystkim tym, co woda symbolizuje, czyli uzdrawianie, przepływ, tak? On wspiera pozytywne zmiany, które wydarzają się podczas trudniejszych doświadczeń. Czyli jesteś jakby proszony o to, żeby podjąć ryzyko Wypływający z twojego serca, czyli jakby rozważ w sercu, czy gra jest warta świeczki, ale tutaj ewidentnie jesteś nawoływanym do tego, żeby podjąć ryzyko i jakby oddać się temu z całego serca i być generous, być szczodrym. Być szczodrym w swoim działaniu, a będziesz wynagrodzony i chroniony za to, co oferujesz, co dajesz z siebie, tak? Czyli jeżeli ty zaryzykujesz i wejdziesz w coś z otwartym sercem, to twoje działanie zostanie nagrodzone, tak? Twoim wyzwaniem jest dawanie bez oczekiwania, że coś do ciebie powróci. A lekcja jest taka, życie jest nieustającą falą możliwości. Więc też na te możliwości trzeba się tutaj otworzyć. Zaraz zobaczymy, co tutaj runy jeszcze do tego. Anioł pozytywnych zmian, ale zmian, które płyną z serca. To też jest właśnie tak, jeśli dajemy, dawajmy z radością. To też się tyczy pieniędzy. Jeżeli wydajecie pieniądze, wydawajcie z radością. Niech one idą, niech się obracają, niech do was powracają i niech przynoszą wam jeszcze więcej, niech się mnożą, tak? Ale też nie skąpcie. Jeżeli na coś wydajecie pieniądze, róbcie to po prostu z radością, po to, żeby one z radością do was powracały. Już patrzymy. Patrzcie, są finanse. Dobra. No widzisz, człowiecze. Ciężko pracujecie na to, co macie. I tutaj te finanse się pojawiły, więc jednak nie bez kozery o tych finansach wspomniałam. Ale tutaj czekają was spore wydatki. I trochę też tak, jakbyście nie umieli Zachować umiaru. Tutaj przesłanie od run jest takie, żebyście zachowali umiar w wydatkach i też gdzieś być może zaczęli oszczędzać na to, co chcecie osiągnąć. Tutaj jest ziemia, tutaj jest stabilizacja, tutaj jest być może wasze mieszkanie, wasz grunt, wasz dom, tak? Ale nie możecie uprawiać rozdawnictwa. Ciężko pracujecie, przychodzi wam to tutaj, naprawdę tutaj przy tej jeże widać, że wy po prostu się nie obijacie i macie z tego pieniądze. Tyle, że czasami być może wydajecie zbyt lekką ręką, nie zachowujecie umiaru. Zastanówcie się. Zastanówcie się nad wydatkami. Jak wy wydajecie pieniądze? Czy nie ma czegoś takiego, że po prostu... Bo tutaj ja mówię o wydawaniu z radością, ale to wszystko musi być zachowane w równowadze, w balansie, w harmonii, tak? I to też jest tak, że jeżeli ktoś do was przychodzi po te pieniądze, jeżeli chcecie pożyczyć, pożyczajcie, ale nie na zasadzie okej, weź sobie. Bo pracujecie ciężko na nie. Być może po prostu jest tutaj tak, że czas się zastanowić nad tymi wydatkami. Czas się zastanowić, jak wy wydajecie te pieniądze. Tak? Bo to już jest najwyższy czas. Inaczej po prostu możecie stracić wasze marzenie. Możecie stracić wasze marzenie. No właśnie. To nie jest łatwe, ale to już trzeba powiedzieć koniec. Trzeba gdzieś zrozumieć, trzeba gdzieś wejść po prostu i wytłumaczyć sobie i innym, że ja nie jestem skarbonką. Ja nie jestem osobą, która będzie utrzymywała wszystkich w koło. Czas, żebyście się ogarnęli z waszymi pieniędzmi, z waszymi wydatkami. Czas, żebyście jakby poodcinali od was też pijawki, bo ja mam wrażenie, że tutaj wokół was są ludzie, którzy gdzieś też żerują na waszym dobrym sercu, na tym, że wy nie umiecie powiedzieć nie, na tym, że gdzieś potrzeby innych są jakby ponad waszymi, a to nie tędy droga, tak? Daj z serca, jeśli możesz, ale nie uprawiaj rozdawnictwa, bo to też nie tak. Trzeba zachować równowagę, trzeba zachować asertywność, trzeba postawić też siebie na pierwszym miejscu. Zadbaj o swoje potrzeby, bo ty też jesteś w życiu ważnym. Najwyższy czas sobie to uświadomić. I zobaczmy sobie Co tutaj mamy? Refleksja. No właśnie. Miej oczy szeroko otwarte. Ucz się cieszyć drobiazgami. Piękne przesłanie dla Was, kochani. To były dwójeczki. I mamy trójkę, mamy Uriela. To jest numer 4. Bóg jest moim światłem, to oznacza jego imię. Jest aniołem, który przynosi światło zrozumienia w trudnych sytuacjach. Namawia cię do tego, żebyś otworzył się na słuchanie jakiejś mądrej takiego prowadzenia, tak? Że po prostu otwórz się, nastaw się na odbiór, bo mogą do ciebie dotrzeć informacje, które będą ci tutaj pomocne w tej sytuacji. I Uriel wskaże ci tą drogę, pokaże ci, jaką drogą powinieneś pójść, pokaże ci, gdzie szukać tych informacji. Chcę ci także uświadomić, że to, co się zadziewa w twoim życiu, jest także częścią po prostu większego planu. Wyzwaniem jest dla ciebie zobaczenie siebie jako części większej całości. I lekcja dla ciebie jest taka właśnie: sometimes we don't know the bigger picture, czyli czasami nie widzimy tego całego obrazu sytuacji, tak? To jest tak, jak ja wam nieraz mówię z puzzlami, kiedy mamy ten puzzle w ręce i chcemy go dołożyć i nie możemy zauważyć gdzie, ale czasami jak wstaniemy i spojrzymy na przykład z góry, z pewnej odległości, to wtedy łatwiej nam dostrzec, gdzie ten puzzle konkretny może pasować, prawda? I tutaj też tak jest. Czasami nie widzicie całego, i tak być może jest w tym momencie, że nie dostrzegacie całego większego obrazu sytuacji, a do tego Uriel was zachęca, ale on tutaj jest po to, żeby was przez to przeprowadzić, żeby podpowiedzieć, żeby wskazać wam drogę. Jakie przesłanie dla was?
Jeżeli są wśród Was osoby, które noszą się z zamiarem zakończenia związku, to mam wrażenie, że to jeszcze nie jest ten czas. Jakby wszelkiego rodzaju współpraca, wszelkiego rodzaju połączenia, czy są to związki, czy są to relacje, czy jest to tutaj praca, tak, w ogóle, to jeszcze nie jest czas na opuszczanie tego. Poczekajcie na znaki, poczekajcie na prowadzenie, poczekajcie na informację, którą przyniesie Wam Uriel, bo tutaj narobicie sobie więcej problemów niż to wszystko warte. Tutaj jest jakby informacja dla Was, nie podejmuj żadnej decyzji w tej chwili. To nie jest dobry czas na podejmowanie decyzji. To jeszcze nie jest ten moment. Tutaj są runy, które mówią o tym, żeby poczekać, żeby po prostu poczekać. Dokładnie. Ja myślę, że niektórzy z Was jakby myślą o rozstaniu, myślą o rozwodach, ale na tą chwilę to jeszcze nie jest ten moment. Wy tutaj podejrzewacie, tutaj są osoby być może, które podejrzewają swoich partnerów o zdradę, o ukrywanie różnych rzeczy, o jakieś nałogi. Być może, ja nie mówię, że to nie jest prawdą, ale warto tutaj rozmawiać, warto tutaj jakby dokładnie powierzyć to aniołom, porozmawiać, otworzyć się na to, podejść do tego jakby z zupełnie inną energią, posłuchać tego. Nie podejmujcie żadnych decyzji jeszcze, mimo że coś was będzie pchało, mimo że będziecie mieli uczucie, że to już jest teraz, to jeszcze nie ten moment. To jeszcze nie ten moment. Zrobicie duży błąd, jeśli podejmiecie tę decyzję teraz. I gdzieś może się to odbić w przyszłości na was. Poczekajcie. Jeżeli wytrzymaliście tyle, mam wrażenie, że wytrzymacie jeszcze tydzień, czy tam dwa. Oczekujcie zmian, oczekujcie informacji, oczekujcie tutaj prowadzenia z góry, bo będą znaki dla was dane i wtedy będziecie wiedzieli, co dalej robić. Na tą chwilę nie podejmujcie żadnej decyzji, bo to nie jest dobry czas. I zobaczymy sobie jeszcze kartę opiekuńczą dla was. Prawda. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Czyli jasno i wyraźnie komunikujcie się, powiedzcie, co was boli, czego pragniecie, ale nie podejmujcie jeszcze, nie bądźcie po prostu pochopni w swoich decyzjach, bo to może się obrócić przeciwko wam. Ja was pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę wam wszystkiego, co najcudowniejsze. Pa, pa.